Cześć kochani, witajcie w czwartek. I co dziś ciekawego? E, więc może zacznę od tego, że zawsze chciałam, żeby ten kanał był jakąś inspiracją, e, nie tylko jako mojej osoby, ale również żeby inspirował do innych działań, do zastanowienia się nad sobą, nad swoim pięknem, e, żeby mm, budować jakoś siebie, e, rozwijać nie tylko siebie, ale też e, ogólnie różne cechy w sobie. E, I co? I inspirować po prostu do bardziej pozytywnego życia, do bardziej pozytywnej postawy, żeby em, choć czasem życie nas kopie i to nieźle, e, można było uśmiechnąć i powiedzieć, to jest ciężka lekcja, ale dam sobie radę. I dziś przychodzę kolejny raz z kanałem, który mnie zainspirował w ostatnim czasie. Wiem, że to już kolejny kanał, ale po prostu odnajduję jakoś. Tamten już znalazłam wcześniej, ale nie wspominam Wam o nim. A ten znalazłam na przestrzeni ostatnich dni i bardzo bym chciała się z Wami y, podzielić nim. <laughs> Myślałam, że się zgubiłam. <laughs> Więc zapraszam serdecznie. I na początek, jeśli słyszycie, że ktoś stuka, gada coś, to, to, to po prostu robotnicy robią coś w łazience, które znajduje się obok, więc może być coś słychać. Wiem, więc przepraszam od razu za jakieś tam dźwięki spoza planu <laughs> nagrywania. E, I tak, więc yy, dlaczego ten kanał wybrałam? E, I od razu powiem, dlaczego jest taki super. E, więc to na początku zaczniemy od tego. E, kanał ten uważam, że inspiruje bardzo mocno. E, nie, nie tylko nas inspiruje do tego, aby e, uśmiechnąć się do siebie i uśmiechnąć się do naszego życia, ale także inspiruje nas do tego, aby dostrzec drugą osobę i dostrzec, tak jak jest w intro e, tego kanału, dostrzec różnice, ale i sprawdzić, jak wiele nas łączy pomimo tych różnic. Kanał, o którym mówię, jest to kanał S B S K. Ja oczywiście go podlinkuję w opisie i tutaj gdzieś na pewno się pojawi, żeby na niego wejść. Ten kanał jest prowadzony przez mężczyznę, Chrisa bodajże tak się nazywa. Mężczyznę, który odwiedza różne osoby z różnymi schorzeniami, z różnymi chorobami i pokazuje ich. Pokazuje ich świat, prowadzi z nimi wywiad, zadaje różne pytania i dzięki temu możemy dostrzec, jak dana osoba się czuje, jak postrzega świat, Co się może wydarzyło w jej życiu, dlaczego jest, dlaczego posiada taką chorobę i możemy sobie uświadomić, jak ci ludzie funkcjonują. Ja już kiedyś mówiłam, że dla mnie jest niezwykłą inspiracją to, jak ludzie z ciężkimi problemami, właśnie z nowotworami, to było bodajże w filmie na temat mojej wiary, że ci ludzie, choć mają tak dużo e, problemów związanych ze swoją chorobą, w tamtym filmie nie wspomniałam, że po prostu bardzo cierpią, ale przy tym potrafią się uśmiechać i pokazać, że piękne jest życie. I to mnie inspiruje, że pomimo takiego wielkiego bólu potrafią być pozytywnie uśmiechnięci i sami nakręcać nas do życia. E, I taki jest ten kanał, bo e, trafimy tam na informacje, które powiedzą nam e, o tym, jak dana choroba wpływa na danego człowieka. Możemy sobie uświadomić, jak bardzo cierpi ten człowiek, ale patrząc i jaką energię nam przekazuje dana postać, dana osoba, to jest niezwykłe. Taką energią trzeba się dzielić i dlatego stworzyłam dzisiaj ten film. Stworzyłam, abyś właśnie kolejny raz nie był tylko tutaj ze mną, ale odkrył coś nowego, odkrył coś inspirującego, coś, co po- poszerzy Twoją wiedzę na temat danych chorób, na temat danego, danych sytuacji, danych przypadków, bo nie tylko tam są osoby, które mm, mają choroby, na przykład chorobę taka, która nawet nie jest y, nazwana do tej pory, dlatego że do tej pory stworzy tylko, stworzyło, do tej pory tylko dziesięć osób na świecie miało taką chorobę. Więc są takie przypadki, że na przykład e, dana osoba nawet y, ma chorobę, która nie ma nazwy. Więc to jest bardzo ciekawe. E, są takie przypadki, że na przykład coś się wydarzyło w życiu danej osoby i dlatego ta osoba na przykład tak wygląda, mówi, czy zachowuje się w konkretny sposób. E, oglądałam film na temat schizofrenii z wypowiedzią właśnie dziewczyny, dzięki czemu możemy sobie uświadomić, jak ta choroba wygląda. I ja właśnie w taki sposób trafiłam na te filmy, dlatego że mm, jakoś tam przeglądając YouTube'a właśnie wyskoczył mi film jak zrozumieć schizofrenię bodajże, coś takiego, czy po prostu schizofrenia. I e, myślę sobie, kurde, tyle się o tym słyszy dookoła nas, że ktoś ma schizofrenię, ale nie wiem, co to znaczy. Oglądałam filmy, ja ogólnie interesuję się bardzo dużo wszystkim, więc <laughs> oglądałam filmy z wypowiedzi jakiegoś doktora bodajże, który opowiadał, jakie są cechy, czym się charakteryzuje dana choroba. Oczywiście to wszystko na sucho, to jest wiedza taka po prostu medyczna. Ale bardzo fajną Metodą na przekazanie tego jest to, że wypowiada się osoba, która posiada tą chorobę. I dla mnie to jest niezwykłe, bo ona mówi o tym, co przeżyła, jak sama to przeżyła i co doświadczyła, e, czego doświadcza na co dzień. I dzięki temu zrozumiałam, jak ciężka jest ta choroba. Jakby zdawałam sobie z tego sprawę i słysząc te wszystkie właśnie dzięki temu doktorowi podane tak jakby suche fakty, teorie, jakby okej, rozumiem, może mieć, może nie mieć, ale tutaj jakby zderzasz się z osobą, która naprawdę to ma i opisuje to, co przeżyła w życiu. I, i to jest e, piękne doznanie, e, piękne spotkanie z tą osobą, że możesz jej wysłuchać. I mm, przede wszystkim, co jest fajne, że dzięki temu, że poznajemy takie osoby z różnymi właśnie schorzeniami, e, wiemy, jak do nich podejść, bo często tam pada pytanie, jak na przykład zagadać do takiej osoby, która ma takie schorzenie jak ty. E, więc myślę, że to bardzo dużo może nas nauczyć, nauczyć takiego funkcjonowania, żeby e, tej osobie nie sprawić przykrości, bo nam się może wydawać, że robimy coś okej, że mm, no jakby chcemy pomóc, a później się okazuje, że ta osoba może troszeczkę to inaczej odebrać, albo y, wydaje nam się, że dana osoba czegoś nie może, albo coś może i my jakby chcemy ją chronić, a wcale na tym to nie polega i właśnie utrudniamy jej życie. Więc y, dla mnie to jest przepiękne. Mm, I drugą fajną sprawą w tym wszystkim jest właśnie inspirowanie się tą radością. Ja oglądając, ym, ojejku, nie wiem, z dziesięć czy piętnaście filmów, dużo tego jest, e, od razu wspomnę, kanał jest od dwa tysiące piętnastego roku e, i ma już e, dwa i siedem miliona, więc subskrypcji, więc e, wiecie, szeroki kanał, a, a, a ja o nim nie słyszałam. Nie wiem dlaczego, nie wiem totalnie. No ale wracając do tematu. E, inspiracją bardzo dużą jest to, że oglądając każdy film e, widzisz, widzisz te osoby i one nie są smutne, e, nie są zapłakane, bo im się to wydarzyło, tylko emanują takim ciepłem, taką radością, takim pozytywizmem. I aż chce się żyć, aż to nadaje takiego sensu, że e, kurde, no mi jest smutno dzisiaj, ale patrzę na taką postać, która, taką osobę, która zmaga się każdego dnia z takim cierpieniem i dam radę, czuję się silniejsza po prostu w taki sposób. E, dlatego uważam, że na dwóch e, płaszczyznach można się zainspirować, można się trochę dowiedzieć, zainspirować, poczuć się lepiej. E, a trzecią kwestią, którą jeszcze warto poruszyć w tym wszystkim, jest to, że można wspomóc takie osoby, dlatego że w niektórych filmach, nie we wszystkich, Jeśli dana osoba czegoś potrzebuje, na przykład oglądałam film, kiedy mężczyzna był po wypadku i nie posiadała, nie posiadała jakby ta rodzina wana, który były dostosowany do wózka inwalidzkiego. Ten mężczyzna właśnie z tego kanału robił zbiórkę i zbierał pieniądze, aby taki samochód mogła ta rodzina uzbierać na niego pieniądze i żeby mężczyzna mógł wyjść z domu, bo wychodził na przykład raz w miesiącu albo rzadziej, bo nie było innej możliwości. Więc y, trzy super sprawy, y, rzeczy, które y, mieszczą się w jednym y, kanale, to jest dla mnie fenomen, że takie coś piękne y, istnieje. Ja, ja żałuję po prostu, że się nie dowiedziałam o tym wcześniej, więc z całego serca zachęcam Was do tego, aby zasubskrybować ten kanał, a przede wszystkim spotkać się z tym drugim człowiekiem, spotkać się z prowadzącym ten kanał i zobaczyć to, co ja zobaczyłam, to, co, co mnie tak zainspirowało, żeby właśnie ten film nakręcić i pokazać go Wam. E, oczywiście dajcie znać, może już poznaliście ten kanał trzy miliony, to może ktoś tam z Was jest. Oczywiście nie mówię, że nie, dlatego chętnie dowiem się, czy już wcześniej wiedziałeś o takim kanale. E, a jeśli tak, to z chęcią ja polecam wysyłanie mi takich kanałów, bo e, dla mnie to jest bardzo wartościowe i chętnie, jeśli masz taki kanał, który mega inspiruje, mega nastawia do działania, przesyła dużo pozytywnej energii i dodatkowo możesz się czegoś dowiedzieć, e, zainspirować i po prostu em, tak pozytywnie myśleć, dowiedzieć się, wiedza e, taka na dany temat poszerzona może być, e, to super, podsyłaj, e, jakby czekam na to, <laughs> więc zapraszam serdecznie. Co do takich e, praktycznych informacji, e, kanał jest anglojęzyczny. Oczywiście ja filmy niektóre jak oglądałam były w języku polskim, nie wszystkie, ale we wszystkich znajdują się napisy po angielsku. Więc jeśli jesteś w miarę dobry z angielskiego, to nie jest jakiś e, taki, wiecie, e, język mm, naukowy, tak to można ująć, że naprawdę jeśli tak całkiem spoko radzisz sobie z angielskim, nie jest to jakiś super wysoki poziom, to na pewno po angielsku dasz sobie radę. Są też filmy, które mają napisy po polsku, więc to nie jest tak, że możemy tylko po angielsku oglądać, są też po polsku. Znalazłam, przeglądając tak kilka filmów, też w innych językach, na pewno w niemieckim widziałam, więc ludzie na pewno gdzieś tam dosyłają, wstawiają tekst polski czy z innych języków, więc możesz odnaleźć filmy, w których jest język polski i jeśli nawet nie znasz angielskiego, to po prostu możesz po polsku tam sobie coś pooglądać i posłuchać, popatrzeć. No i co? No i tyle wydaje mi się.
Musiałam Wam to przekazać, bo po prostu jak zobaczyłam ten kanał, nie dowierzałam, że tak piękne rzeczy potrafią się dziać na YouTubie. E, wiecie, ja znam dużo kanałów takich, które są jeszcze fajne, że na przykład motywują, przekazują Ci jakąś wiedzę, ale tu jest taka petarda, e, że po prostu e, ten człowiek, e, ten prowadzący ten kanał jest tak empatyczny, taki ciepły do tego drugiego człowieka. On każdego z nich nazywa przyjacielem i poznajcie nowego przyjaciela, tak jest w intro. I to jest dla mnie niezwykłe, po prostu z taką otwartością. Ja bym chciała, żeby było więcej ludzi takich na świecie i może dlatego tak duże wrażenie na mnie zrobił ten kanał. I, i tego Chrisa, Chrisa, nie wiem jak tam to się wypowiada, Chris chyba, po prostu. E, osoba zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie, więc polecam z całego serca. Jeśli tylko e, zobaczysz, przejrzysz coś, e, to, to daj znać, czy Ci się spodobało, czy, czy było warto e, i czy w jakiś sposób, wiesz, poszerzyłeś wiedzę, czy po prostu zainspirowałeś się do działania, zmotywowałeś. Um, to będzie dla mnie bardzo ważne, jak usłyszę od Ciebie, że to coś fajnego. Bo, bo myślę, że dobrą wiedzą, taką interesującą, nawołującą do dobra, do takiego pozytywnych rzeczy, um, która sprawia, że społeczeństwo jest lepsze, że wszyscy zaczynamy się akceptować, dostrzegamy swoje różnice, ale dzięki nim możemy się łączyć i dzięki nim um, możemy być bliżej siebie, um, być bardziej czulsi dla siebie, rozumieć siebie. Um, To jest dla mnie niezwykłe. Ja mam nadzieję, że kiedyś w naszym świecie e, będzie tak, że to nie będzie rządziła nami pieniądz, nie będzie rządziła nami nienawiść, chęć zdobycia kariery, być na najwyższym stołku, tylko taka czysta miłość, czysta bezinteresowność przede wszystkim, e, taka bratnia dusza. Wiem, że to są marzenia, e, na, patrząc na ten świat, ale wierzę w to, że e, idąc ulicą, e, jak się wywrócisz, to prędzej ktoś ci podejdzie i poda rękę, niż zacznie się z ciebie śmiać i drwić lub nagrywać cię telefonem, że się wywróciłeś. E, To taki przykład, e, ale, ale to, to taka błahostka oczywiście, ale są takie rzeczy, że wiecie, że, że ciężko czasem tą rękę od drugiego człowieka zobaczyć, um, lub po prostu wolimy kogoś nie rozumieć, nie rozumieć, że ktoś jest chory, niż po prostu chcieć zrozumieć i temu drugiemu człowiekowi pomóc. Więc dziękuję bardzo na dziś. Daj znać. Czekam na Ciebie, aż mi odpowiesz, jak było w podróży do kanału S B S K. Dziękuję bardzo, miłego weekendu, pa pa.